Tego typu bęc. Dzisiaj robimy triki na skateparku, tam jest Marka ulubione miejsce.
O ty kurwo!
Opa.
Jeszcze raz.
Nauka. O.
Wiesz, że on to nie musi.
Musi.
Musi?
Musi ugnie rower.
Chłopie, chłop napierdala wheelie przez cały skatepark. Na rower. No, prosto.
Dzieciaczki na skateparku, część pierwsza.
Ja spróbuję najwyższego od tego. Fejku. Dawaj najwyższego.
Najdłuższe fejki.
No.
Fuck.
Kurwa dropę.
Go!
Cześć, stamtąd lepiej będzie. Contest w najdłuższe fejki. Czemu?
Najdłuższe fejki, najdłuższe fejki.
Jedno z
Dobra, Maro, lecimy wheelie przez skatepark, co?
Nie.
Zrobi dłużej fejki. Ja na fullu chłopie ci cały skatepark przejechałem.
Już wygrałeś.
Znam to, ale chodź do teraz.
No git. No to dawaj pierwszy.
Kurwa,
To cześć. Co?
Nie, to jest do powtórki.
Jo.
I jeżdżę na rowerze. Ja tu zaraz obsługi kartę, ty, ty. Też, patrz. Ja robię tabletopa na flacie, nie? Jakie patrz Maro, jaki tabletop na flacie. Patrz, muszę podbijać, się wybijam, nie? Kurwa, nie da się.
Jak to nie?
Nie da się, chłopie, ja się nie...
Ta? Ta?
Da, pokaż, dawaj.
Czekaj.
Ja robię tabletopa na flacie.
Pa. Pa, pa.
Dawaj, Maro, no. A ty zrobisz takiego dobrego?
Czekaj. Poprawić muszę.
A co robi? Zrobić. O, chodź!
<laughs> A.
Masz sobie.
U.
Marek, chodź na Mac Maka wstaw do Maka.
Czekaj.
Było najpierw też tego ja dwa. Marek, dawaj, gramy Game of Kings na
Mm. Jadę. Czekaj, Kacper, czekaj. Jadę. Trzy, pięć, trzy, sześć.
Dobra, jadę w dół, Marek, to się spotkamy gdzieś tam. Dobra. Ja przejmuję vloga. Dzień dobry. Teraz ja. Nagrywamy, kurwa. O, bled. Przepraszam, przepraszam za moje słownictwo. Lecimy do Maka. Musiałem czekać na Marka około piętnaście minut. Jest godzina dwudziesta jedenaście. A! Ale stunterzy. Dawaj na koło, Grzesio. Dawajcie na koło we trójkę, wszyscy we trójkę. Trzeba, to będzie dobre ujęcie. O, tala. No i se robią. Morawiec, jak oceniasz dzisiejsze jazdki? Spoko wszystko? Dobra, Marek, jak Markowi się będzie chciało, to wstawię tutaj mojego Instagrama. Marek wstawi tutaj i może mojego TikToka. <laughs> Polecam TikToka, mój, tak.
Widzowie, ogólnie dzisiaj random eventy są. Weszliśmy na rower tak o. Planowane nie było żadnego odcinka, bo mi się nie chciało.
Trzeba daily. Jak coś, to ja będę nagrywać. Biorę od Marka wtedy GoPro, kaski. Ja nagrywam. Marek and Sztorcu vlog.
O tak.
Vlogs. Idziemy do Mac- McDonald's. Restauracja pod złotymi łukami. Tutaj widzimy.
Złote zakola.
Złote zakoły. Whip. Iś.
R T, nie S M P, R T.
Ale Dodge. Daj mu, daj mu. Nie dziś. Równo. pięćdziesiąt złotych. Jestem z siebie dumny. Złóż zamówienie.
Zamawiamy jedzonko, jemy i wracamy gdzieś.
Dostawa do stolika. Jaki to jest numer? jeden sześć osiem.
Wzięła
Czekamy na jedzenie aktualnie. Mareczek tutaj jest.
Będzie gówno, film jak gówno, ale będzie.
O, tala chyba idzie mój.
O.
Jest jedzenie moje.
Moje, co ty gadasz?
Dzień dobry, sto sześćdziesiąt osiem.
Dzień dobry, to moje.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zabrać?
Tak, zobaczę.
A zjesz to wszystko?
Tak, zjem, jestem gruby.
No!
Żegnam, odcineczek. Eee, piękna pogoda, na rower idealna, na hulajkę też. Co powiesz, Żychu, na koniec odcinka?
No, spoko odcinek, nie?
Spoko może być, spoko może być.
Nie, słabo, słabo.
No zrób to jeszcze raz. Eee, siema.